Witam Cię na moim kanale YouTube, ja nazywam się Dawid Olszewski, a w dzisiejszym filmiku porozmawiamy sobie o tym, dlaczego tak dużo osób je tak mało, a nie chudnie. Ale zanim przejdziemy do tematu, chciałbym zachęcić Cię do subskrybowania, zostawienia łapeczki w górę, no i oczywiście do kliknięcia w dzwoneczek, żebyś nie przegapił niczego, co znajduje się na tym kanale. Zaczynamy! W poprzednim filmie dotyczącym mitów żywieniowych poruszyłem taki temat odnośnie metabolizmu. To znaczy, metabolizm rozpatrujemy w znacznie szerszej perspektywie niż perspektywy godzinowe czy nawet dniowe. Idąc dalej, bardzo często spotykamy się z takim stwierdzeniem, że ktoś mówi, że je tak bardzo mało, a nie chudnie. I teraz, znalazłem ostatnio bardzo fajną, ciekawą grafikę gdzieś w internecie. Jeżeli ta grafika należy do kogoś, to bardzo serdecznie przepraszam, bo została ona ukradziona, przyznaję się do tego. Nie ja przygotowałem ten wykres, natomiast ten wykres to jest coś, co bardzo często wysyłam swoim podopiecznym, aby uświadomić im, jak działa tak naprawdę proces metaboliczny i jak działa proces deficytu kalorycznego na przebiegu całego tygodnia, czy nawet 2 tygodni lub miesiąca. Musimy uświadomić sobie fakt, że to, że trzymamy dietę przez okres 3, 5, 6 dni, nie musi świadczyć o tym, że jesteśmy w stałym deficycie kalorycznym. Dlatego, że jak zobaczycie sobie na grafice, nawet jeżeli spożywamy te 1800 kalorii, czy tam założoną daną ilość kaloryczną, która odpowiada naszemu deficytowi kalorycznemu, ale w przeciągu powiedzmy tygodnia, żeby było łatwiej liczyć, trafią się nam takie dni, w których przekroczymy owy bilans kaloryczny o tak dużo kalorii, że wyciągając średnią tygodniową, pojedynczy dzień nadal będzie wykraczał poza nasz bilans energetyczny lub będzie na naszym bilansie energetycznym zerowym. Oznacza to, że nie będziemy chudnąć. Mimo tego, że staraliśmy się tak ładnie przez te 4-5 dni, 1, 2 lub 3 dni odpuszczenia sobie diety może spowodować całkowite sabotowanie naszych starań. Dlatego trzeba mieć świadomość tego, że metabolizm to jest bardzo szeroki proces i jeżeli decydujemy się na to, żeby kształtować swoją sylwetkę, musimy się trzymać w pewnych ramach i pewne rzeczy muszą zostać zachowane w taki, a nie inny sposób. Na podobnym schemacie działania działa na przykład taki system żywieniowy jak Ultimate Dieting 2.0, czyli taki system żywieniowy, który zakłada, że w przeciągu 1 lub 2 dni w przeciągu tygodnia możemy się dosłownie nażreć. Z tym, że jakby plan ten żywieniowy nie jest oczywiście dla każdego, ponieważ zakłada niesamowicie rygorystycznie treningi, i żywienie w przeciągu reszty tygodnia. Zdarzało mi się, że miałem takich podopiecznych, którzy mówili mi bezpośrednio, że nie są w stanie odpuścić na przykład w weekend zjedzenia sobie tego czy tamtego. Wówczas uwzględniamy to oczywiście w bilans energetyczny i robimy z tego taki miszmasz, żeby w przeciągu całego tygodnia deficyt kaloryczny się zgadzał, tak? Oczywiście jest to raczej system dla osób, które nie podchodzą stuprocentowo poważnie do kształtowania swojej sylwetki, czyli nie podchodzą do tego na zasadzie zawodowej. Jeżeli ktoś chciałby kształtować swoją sylwetkę i uważa się za kulturystę lub za osobę, która uprawia sporty sylwetkowe i jest dla niej jakby tutaj niezwykle ważne, żeby maksymalizować efekty, absolutnie coś takiego nie sprawdzi się i odpada. Natomiast dla osób, że tak powiem, przeciętnych, czyli dla osób, które chcą po prostu mieć zdrową, ładną sylwetkę, móc korzystać, że tak powiem, z życia i nie odmawiać sobie na przykład weekendu u szwagra, jak najbardziej jedzenie w taki sposób, czyli w taki sposób, gdzie w przeciągu tygodnia tych kalorii jest nieco mniej, a pod koniec tygodnia sobie, że tak powiem, robimy lekkie ładowania, zda egzamin. Oczywiście, jeżeli będzie to zrobione w odpowiedni sposób. Mam nadzieję, że rozjaśniłem już wielu osobom, dlaczego jecie tak niewiele, a nie chudniecie. Jeżeli macie taką możliwość, puśćcie ten filmik dalej, żeby otworzyć oczy reszcie osób, które wciąż myślą, że jedzenie przez 4 dni samych warzyw sprawi, że będą chudły, pomimo tego, że w przeciągu weekendu zjadają więcej kalorii niż przeciętny Polak w przeciągu całego roku. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, do komentowania, zostawienia łapek w górę, no i oczywiście do klikania dzwoneczka, abyście nie przegapili kolejnych filmików, które już niebawem pojawią się na tym kanale. Trzymajcie się, cześć!